Przyszedłem do Aleksandret naszych. Jest okazja. Zaraz pokażę jaka. Tylko teraz chcę pokazać właśnie, jak one wyglądają i co tutaj właściwie mam, bo jeszcze wczoraj było tutaj 5 sztuk. Jednego samczyka młodego sprzedałem. Znaczy to był młody samiec, no młody samiec w sumie z 21 roku. To był, który okazał się samcem, to była samiczka, którą kupiłem w marcu w zeszłym roku. Dziób miała oczywiście czarny, jak to samiczka, bo samce, jak widzicie, te dzióbki mają takie czerwone. No i ten chłopak, co mi sprzedał, pewno był przekonany na 100%, że to już jest wybarwiona samiczka, dlatego że jak one się rodzą, młode Chińczyki, to dostają, od razu mają czerwone dzioby, więc jeśli on się wybarwi później w przeciągu roku na czarne, to się wydaje, że są samiczki. Natomiast on później w drugim roku, po 2 latach, ten dziób mu ponownie, jeśli jest samiec, wybarwia się na czerwono. Tego teraz już nie widać tutaj, dlatego że zostały mi te samce już takie dorosłe z czerwonymi, pełnymi dziobami. Natomiast tamten już tak mu się od nasady nosa zaczynał czerwienieć, także już miał jedynie tak, no tutaj na dole, na czubkach jeszcze takie właśnie czarne plamy już zostały, także niebawem, ile miesiąc, 2 miesiące i się całkowicie by wybarwił na samca. Także właśnie taki zakup zrobiłem w zeszłym roku, to tak jak mówię, to był marzec. Przetrzymałem samca 1,5 roku u siebie, no i musiałem sprzedać. Po prostu nie chciałem z kolei dokupować później 3 samiczek, bo to głównie chodziło mi o to, że musiałbym dokupić jeszcze 3 samiczki, żeby stworzyć pary. No i oprócz tego, jak widzicie, mam tutaj też aleksandrety większe. Już para, która się ładnie wybarwia. Widać, już zaczyna się obroża u samca robić. A chcę zostawić je tutaj razem właśnie z Chińczykami, więc nie mogę zrobić, żeby ta woliera była dla nich zaraz za ciasna. Ona ma 2 metry na 2 metry. 2 metry wysokości. Wydaje mi się, że jakby były tutaj dwie pary, to idealnie. No ale będą w sumie 3 pary. 3, dobrze liczę? Raz, dwa, dobrze, 3 pary, bo 2 samce mam, więc będę musiał dokupić jeszcze 2 samiczki.
Dzisiaj przyszła do mnie paczuszka. Mam nadzieję, że tym razem z samicą. Rozmawiałem z hodowcą, mówi, że na pewno. Samica. No, żeby się nie okazało tak jak tamta <laughs> samica. Nie ma badań DNA. Powiem szczerze, rzadko się robi badania DNA na takie ptaszki. Nie są one drogie, stąd wszyscy oszczędzają na tych badaniach. Tym bardziej, że da się zauważyć później, czy samca, czy samiczkę właśnie po tym, że robią mu się dzioby kolorowe, więc no, tak mówię, oszczędzają właśnie hodowcy na tym, by nie robić sobie kłopotu i tych badań, bo potem i tak będzie widać, i tak będzie widać. No niestety, tylko sytuacja jest taka, że potem, tak jak w moim przypadku, trzeba było czekać 2 lata, żeby się okazało, że mam kolejnego samca. Myślę, że tutaj do tego nie dojdzie. Hodowca był przekonany, że na pewno samiczka. Zresztą tu też mi tłumaczył, że ona ma taką białą obwódkę właśnie pod tym czarnym, tu przy tych piórkach. No ja te obwódki nie widzę, chyba że jest taka jaśniejsza. Być może to o to właśnie jemu chodziło, bo nie ma jak gdyby białej piórek, tylko jest tak jakby, jest takie oddzielenie, nie wpada ten czarny bezpośrednio na zieleń, tylko gdzieś tam delikatnie, delikatnie widać jest takie jaśniejsze przebarwienie, że w ten sposób właśnie się samiczkę rozpoznaje. No, ma te samiczki od paru lat, u siebie w ten sposób rozpoznaje, w ten sposób sprzedaje. Wydaje mi się, że jeśli nie miałby racji, no to jakiś tam ludzie by mieli do niego pretensje i by tak nikomu nie wmawiał. No zobaczymy. Ja sobie telefon oczywiście do tego pana zapiszę, żeby ewentualnie w przyszłym roku <laughs> powiedzieć mu, czy miał rację, czy nie. Oglądam tak teraz tą paczuszkę, tu widzę, że są gwoździkami pozabijane i szukam miejsca, gdzie by tutaj dostać się. Dobra, tu są wkręty w tym miejscu, więc będziemy zaraz to odkręcać i samiczkę wypuszczać. Dobrze, że wziąłem wkrętarkę. No ciekawe jestem. Dobra, wykręca się. O się cholera uczepi mi. Niewygodnie jest jedną ręką i odkręcać i... Więc myślę, pomału, pomału odkręcę.
Odkręcę raz, dwa i... O, może w ten sposób. Troszkę mi to... <laughs> Już krzyczy. Już krzyczy. No, chodź, pokaż się tutaj nam. O! Myślałem, że ją trochę sobie jeszcze obejrzymy. No tu siadła na tej siatce, nie będzie nic jej widać. No, jak na razie. Samiczka. No nie chciałbym, żeby się z kolei mi wybarwiła. Obrączkę ma... Oj, chyba niebieską. Niebieska to jest z tego roku, żeby się nie okazało właśnie, że to jest tegoroczny ptak, ale nie wiem, czy dobrze to zobaczyłem. Wcześniej zaglądałem do pudełeczka, to nie widziałem w ogóle obrączki. Myślałem, że nie jest obrączkowana. A tu mi się wydaje, że była obrączka niebieska. Ciekawe tylko, czy ona jakby się urodziła nam w tym roku, czy już by zdążył dziób z czerwonego tak szybko się nam na czarny przebarwić. No nie jestem pewny z kolei. Myślę, że nie nawet, bo to minęło kilka miesięcy, jakby to była z tego roku samiczka, byłoby kilka miesięcy, więc może... No nie wiem zresztą, kurde. Myślałem, że to jest samiczka może z zeszłego roku, ale to chyba tak było ogłoszenie, że z zeszłego roku ona była, więc czemu niebieska obrączka? No gość wydawał się taki dosyć uczciwy przez telefon. Miejmy nadzieję, że ja czegoś po prostu nie wiem i coś sobie tutaj dokładam, wymyślam. Myślę, że będzie wszystko ok. No zobaczymy, no tak jak mówię, telefon sobie zostawię do tego gościa. Zresztą zaraz zadzwonię i się o tą obrączkę dopytam, bo tak jak mówię, samiczka była. A może ja coś nie wiem, może nie z zeszłego roku właśnie. Tych ogłoszeń trochę przejrzałem i już teraz już nie jestem tak do końca pewny, czy o tym samym ptaku mówię. No dobra. Puściliśmy, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę musiał więcej sprzedawać, że będzie jednak samiczka.
No i będę musiał znowu czekać kilka lat, żeby do tych samców dobrać, żeby ona się po prostu z nimi już, ona dobrała, nie dobrać z kolei, to żeby się dobrała. I żeby dorosła, ale uwierzcie mi, że czas szybko leci. Pamiętam, kupiłem te aleksandrety większe, też młode, bo to były młode ptaki właśnie. Samiec był, już nie pamiętam, samiec czy samiczka. Wiem, że jedno było przywożone z Czech, drugie tutaj u nas kupione w Lublinie kupiłem. Chyba samiczka była nasza, a już nie jestem pewny teraz. No i zobaczcie, jak szybko to minęło, kurde. Wydawało się, że całkiem, całkiem niedawno kupowałem. Już samiec został obroża. Także może, kto wie, może w przyszłym roku już będę mógł liczyć na lęgi nawet.